Piwo to moje paliwo!
Okej.
Witamy na kanale Piwo to moje paliwo. Rycho po prostu rycho.
Piotr Cyngiel, gość główny i jak zwykle jaju po prostu jaju.
No i cóż, dzisiaj mamy gościa, proszę pana, właściwie gościmy u Piotrka Cyngla, który no trudno od czegokolwiek zacząć.
No nie wiemy, co o nim powiedzieć na dzień dobry.
Nie no. Ja myślę, że zacznijcie od otwieracza.
Zaczniemy od piwa.
Tak, zacznijmy od otwieracza.
Zaczniemy od piwa, bo w końcu kanał jest na temat piwa zasadniczo.
Przychodzisz do gościa, a on ci daje otwieracz, nie? Tam 3 kilo metalu.
To jest otwieracz do piwa.
Tak, to jest otwieracz do piwa.
To jest otwieracz do piwa.
Także to są rozmowy przy piwie, proszę cię bardzo, Piotrze.
No, dzięki.
Tak, ja dzisiaj bezalkoholowe, ponieważ prowadzę samolot.
I zazdrowkanie, a teraz możemy
I zdrówko.
Zdrówko.
śmiało rozpocząć naszą perwersyjną rozmowę o wszystkim.
Zaczniemy właśnie od piwa, bo lubisz piwo?
No pewnie.
A kraftowe?
Różne lubię. Powiem ci, że różne.
Aha, wybierasz sobie, co ci smakuje.
Wybieram. Tak, tak. Jak już nie jestem zwolennikiem jednego smaku, lubię sobie degustować trochę tu, trochę tam.
Okej, ale pijesz na co dzień takie piwa komercyjne takie ze sklepu, czy bardziej z takiego specjalistycznego krafty takie?
Wiesz co? Różnie. Czasami i tak, i tak, co nie?
Nie ma to dla ciebie znaczenia, na co masz ochotę?
No ma znaczenie, ale nie zawsze można gdzieś takie dostać. A akurat dużo jestem, wiesz, gdzieś tam w trasie.
Okej, w porządku. Dobra, to o piwie to byłoby na tyle w tej chwili, bo
Lubię degustować po prostu. <laughs>
Czyli
mamy dzisiaj do towarzystwa Beer Band Citra Imperialną, a Jarek ma Miłosława bezalkoholowego, bo jest też dobry dla tych, co prowadzą cokolwiek.
cokolwiek, nawet hulajnogę.
Tak, dokładnie.
Lub deskę.
Lub deskę.
Mm.
A deska na przykład będzie dzisiaj też tutaj, może nie motywem przewodnim, aczkolwiek będzie motywem z motywów. I zaczniemy, powiedzmy, skoro już zacząłeś o desce, to zacznijmy o niej.
No właśnie.
Od dupy strony, czyli...
Nie no, może deska nie.
Nie? Dobra, to nie deska.
Nie, no. To po prostu jest
Dobra.
To WSK.
<laughs> WSK bardziej.
Zacznijmy od WS-ki.
To WSK.
WSK.
To WSK. A co z tymi motorami?
No. Motory cały czas jeżdżą. Cały...
Ale nam chodzi o to z twoimi motorami.
Z
Jak jeździsz,
Tak.
moimi.
gdzie byłeś i dlaczego i jak to zrobiłeś, jak
Dokładnie. I jak skończyłeś?
Jak skończyłem.
skończyłeś.
Jak zacząłeś?
Chociaż może nie.
I na jakich motorach, trzeba to zaznaczyć, gdzie byłeś?
Tak?
Tak.
No, gdzie byłem? No to co tam opowiadać? No to trochę pojeździło się tu i tam. No główna ta podróż taka najbardziej znana to była tym Rometem do Dakaru, to było z Tomkiem.
Rometem do...
Rometem, naszym polskim rometem.
Motorowerem.
No, chińskim.
Chińskim.
No, chińskim
Chińskim
A, to jeszcze
motorowerem.
Rometem.
Jeszcze
No,
lepszym, tak.
lepiej.
to tym chińskim 150 pojemności całe, powiem wam.
No to jeszcze... I tym do Dakaru.
No.
We dwie osoby.
Skąd?
Na dwóch motorach.
Rozumiem, ale to były dwa romety?
Dwa Romety, no. To były dwa takie same.
I wystartowaliście skąd?
Stąd. <laughs> Dokładnie stąd.
Jesteśmy w okolicach brzegu. Na Opolszczyźnie.
I stąd pojechały dwa romety do Dakaru.
Tak.
No
I one tam dojechały, czy tylko jechały?
to opowiadaj, którędy i co to się wydarzyło.
Nie, no to dojechały i nawet wróciły, o to chodzi.
No matko, no dobra.
No, właśnie to.
Całe zdrowe?
Całej zdrowej do tej pory jeżdżą.
Ja pierdolę.
Powiem wam, że to były maszyny, dalej są, nie? Bo one dalej żyją, są nie do zniszczenia, bo do tej pory nic z nich nie było robione, a
Przejechały świat.
działają, no.
To teraz ja bym tutaj obalił mity o chińskich produktach, które są byle jakościowe.
No.
No ale ten chiński nazywał się Romet.
Tak. No, czyli nazywał się po polsku, był chiński, więc polsko-chińskie wyroby są najlepszej jakości.
No to wygląda.
No powiem, że są nie do zdarcia, no ale...
No i tu mamy teraz przykład, dowód i niech sobie gadają co chcą.
Tak.
Właśnie, ale ty nam powiedz, którędy i jak ty to jechałeś do tego Dakaru?
<laughs> Którędy.
Tym motorowerem, bo od początku zaczynaliśmy tutaj, na
O to... Nie, no to już wiesz.
Tak.
Opolszczyźnie. No i
Wyjeżdżasz stąd i co?
No stąd to żeśmy pojechali do Włoch.
wyjazd.
Co nie?
Mhm.
Do Włoch i z Włoch promem na Maroko.
Mhm.
Myśmy sobie objechali Maroko. Tam jeszcze doleciała Tomka dziewczyna, Ola i...
Tak, czyli przygoda taka bardzo urozmaicona.
Tak.
I Maroko, odpowiedz, że zwiedzałeś sobie rometem.
I moja kuzynka Ania. No tak, żeśmy sobie przyjechali tam troszkę po tym Maroko, chyba 2 tygodnie dziewczyny z nami były.
Chińsko-polskim rometem.
Poleciały sobie do Polski, a myśmy sobie pojechali w Sahara Zachodnia, Mauretania, Senegal.
Zaraz, zaraz, Sahara Zachodnia Rometem?
Tak.
Po tej pustyni?
Mauretania.
Tak. No, tam jest, nie ma tylko pustyni, tam jest asfalt lepszy niż w Polsce.
Mhm.
Aha.
<laughs>
Już myślałem, wyobraziłem sobie ciebie na tych dionach tam, tym romecikiem i kolega z tyłu drugim romecikiem.
Mhm.
Nie no, były momenty, żeśmy sobie jechali właśnie po piaskach. To wam potem mogę zdjęcia pokazać. Ale jeżeli chodzi o Saharę Zachodnią, to drogi mają naprawdę rewelacyjne. Jest tak gładziutki asfalt, że no tutaj no wstyd czasami.
No dobra, jesteście w Maroku, robicie sobie wycieczkę krajoznawczą i?
No i Sahara.
No i co? Zostawiamy dziewczyny, jedziemy dalej.
A.
No, dziewczyny miały...
Centralna Afryka potem?
Nie, to żeśmy dojechali do Dakaru, potem żeśmy zjechali w dół, poniżej Dakaru i pojechaliśmy, plan był taki, żeby pojechać do Gambii.
Mhm.
Ale akurat jakiś tam konflikt był między prezydentem Gambii a Senegalu i nie przypuszczali pojazdów zmotoryzowanych, można było tylko na piechotę przejść przez granicę. No to żeśmy zostawili na granicy motorki I żeśmy pojechali dalej lokalnym transportem.
A motorki zostały gdzieś w jakiejś przechowalni, czy tak po prostu w polu?
U jakiegoś gościa, no hotelik, garaż, powiedział, że no przytrzyma.
I wierzyliście w to, że zaufaliście, że tak będzie?
No tak, tak.
Okej. I jedziecie dalej.
No.
Znaczy jedziecie ich transportem.
Tak. Żeśmy pojechali jakimś autobusikiem do rzeki, do Gambii. Tam jest ta rzeka Gambia się przekracza, to jest taka dosyć szeroka rzeka, tam chyba 45 minut promem się płynie przez rzekę. I potem już dalej do Serekundy, żeśmy tam sobie trochę na stopa pojeździli i żeśmy stwierdzili, że jednak trzeba wracać, bo <laughs> wiecie.
No taka po prostu jakby sobie pojechał, nie, do Wrocławia, do akwaparku, nie?
<laughs>
I
No coś takiego.
Dokładnie. A już się nakąpałem, tak.
wracamy do domu, co? Znudziło się. Tak.
No,
Wykąpałem się, popływałem, jadę do chaty, nie?
no tak mniej więcej w ten sposób to było, także wszystko na luzie.
Elegancko.
Dobrze, a czy jeszcze gdzieś indziej niż Afryka tym romecikiem ci się udało?
Nie, ten Romet to był dokładnie na tą podróż.
Aha.
No, a tak to większym motorem to tak ostatnio po Rumunii. W Rumunii była trasa, bardzo fajna.
I teraz muszę przerwać, bo w Rumunii trasa była motorem większym, konkretnym, tak?
Większym, to już większym. Tak.
Ale z przygodami bardzo poważnymi.
No to opowiadaj.
No, przygody zawsze były tam. I awaria była motoru i jakieś tam niedźwiedzie nas dopadły, co nie.
No właśnie, a niedźwiedź.
No mów o tych niedźwiedziach, bo myśmy coś słyszeli gdzieś tam tyle o ile o tych niedźwiedziach. To opowiadaj.
A,
Czym jechałeś przede wszystkim? Jechałeś jakim motorem?
to jest Honda Transalp 650.
Okej.
No, także...
I sobie jedziesz Hondą Transalp 650, robisz biwak i rano budzi cię niedźwiedź.
No nie rano, to było w nocy.
Upraszczając. W nocy.
To było w nocy. To sobie przyszedł, wiesz, akurat głowa mi wystawała trochę tak z namiotu, bo było mało miejsca w namiocie.
I on cię pocałował na dzień dobry.
No trochę mnie tam powąchiwał, co nie, tam przez tą siateczkę taką akurat nam tropi gdzieś zginął <laughs> na Słowacji, to tam przez tą siateczkę patrzyłem sobie na niego, on na mnie, posiedział 20 minut, połaził dookoła namiotu i sobie poszedł.
Ja pierdolę.
Także, no,
No
No comments po prostu.
no ciekawe, powiem wam, że
no comments.
ciekawe.
Ale miałeś, zlałeś się w gacie, czy nie zdążyłeś?
Nie, no w namiocie to tak nie wypada.
Nie wypada, nie?
Nie wypada, nie, bo ten namiot
<laughs> Nie, nie, nie.
No.
jeszcze ma część podróży dalszą, to
No to nie, to raczej.
O ja pierdzielę, no to patrzcie, no to, no dobra, to mamy dwie już podróże ekstremalne. I teraz by trzeba zacząć od twojej pasji, bo podróż twoją pasją jest, jakby nie było, to w krwi masz, ale pasja twoja, jedna z większych, to jest robienie bębnów i granie na instrumentach, tak?
No to. To są bębny, to jest muzyka.
To jest muzyka, generalnie muzyka, no to jest twoje życie.
To jest moje życie. Tak, to jest życie, no.
A w jakimś telegraficznym skrócie jesteś w stanie nam powiedzieć, skąd się te bębny wzięły, co z nimi robisz, gdzie, jak, co, po co? Jakiś taki naprawdę szybki ekspres?
bo to nie są perkusje tak jak sobie
Nie, nie.
Nie,
wyobrażacie.
Umówmy się, że to bębny, bębny, tak?
to są bębny afrykańskie, te na których gram.
Bębny. Mhm.
Mogę jeden przynieść?
W zespole, w którym
Chodzi o to.
Jasne.
grasz.
To jest oryginalny senegalski bęben, tak? I to jest wykonany przez Senegalczyków?
Tak, to jest bęben. Tak.
Mistrzów
No
tego dzieła, tak?
tak, to jest bęben z drewna takowego, to jest...
To jest drewno takowe.
Tak, no. I to jest właśnie senegalski bęben, taki dosyć ciężki.
Mhm.
No dosyć ciężki, tak, to prawda.
No, akurat, ten jest akurat bardzo, bardzo stary, bo tam kiedyś go kozia, no.
O kurde, w życiu nie powiedział, że to tyle waży. I to jest skóra kozia, tak? Mhm.
To jest bardzo prosty naciąg, bo to są sznurami tylko i skórka.
To musi coś leżakować jak w piwowarstwie i w tych różnych biznesach alkoholowych. To te drzewo, gdzieś coś trzeba z tym robić.
Ono musi być, jak jest suche, to lepszą ma akustykę, nie?
Odstane, tak? Lepsze.
Bo wtedy jest twardsze.
Mhm. Mhm.
No, także
Na przykład tak można? Się znam, nie?
pewnie.
No tak.
No.
W ogóle to jest bardzo ładna rzecz. Ty też sam robisz te bębny.
Też robię sam. Djembe nie robię, robię innego rodzaju bębny.
A właśnie, a czym, jaka różnica między... To jest dżemba, tak?
To jest djembe, no. To jest taki bardziej klepsydrowaty kształt.
Mhm.
Z jednego kawałka ja robię takie bardziej basowe bębny.
Czyli większe.
Mhm.
Takie dosyć duże, na przykład robię z beczek po winie.
O!
No właśnie widzisz, no to ja w tym kierunku zacząłem, bo chciałem usłyszeć, że czy mają coś wspólnego z jakimś leżakiem.
No. No. No mają, no, to
Czyli no, z beczkami,
Z
są z
tak?
beczkami po winie.
beczkami.
Tak.
Nawet mam jeden bęben wyłowiony, beczka została wyłowiona przez mojego ojca gdzieś tam w Odrze, który suszyłem 2 lata i z tego też bęben zrobiłem.
O ja pierdzielę.
O, no super.
No, to w amfiteatrze są te bębny.
Aha.
No, bo tam akurat gramy.
Bo tam robisz warsztaty.
Tak, robię tam warsztaty, także można przyjść, zobaczyć, posłuchać.
Mhm.
Czemu z Senegalu akurat?
Bo najbliżej.
Czemu z Senegalu? Nie, akurat bardzo mi się podoba ten styl grania senegalski.
Nie? A czyli to jest jakiś styl, tak?
Tak, to jest bębny w ogóle, djembe.
Ich.
Ta muzyka pochodzi z zachodniej Afryki, nie z całej. Tak jak się, wiesz, mówi, że pierogi nie pochodzą z Europy, tylko tam skądś, nie?
Tak.
No, tak samo bębny się kojarzy z całą Afryką, ale tak naprawdę to bębny, ten djembe to jest tam...
Czyli Senegal jest jakby, tak? W tym
Nie, Senegal, Mali, Burkina Faso, Wybrzeże Kości Słoniowej, Gwinea, to są...
A, oni są prekursorami tego bębniarstwa, tak?
Tak. Dokładnie.
Tego djembe, tak?
Dokładnie. No akurat z tym Senegalem to mi tak jakoś wyszło, że dużo, dużo grałem z Senegalczykami zawsze i tam mnie zawsze...
W Senegalu byłeś ile razy?
Coś, nie pamiętam, albo 9, albo 11, już nie pamiętam.
No, to ja tyle nie byłem we Wrocławiu, nie?
I mówisz po
A mieszkam...
<laughs> Mówię, no.
senegalsku? To może coś pozdrowisz naszych widzów tutaj po senegalsku?
No, Piotr nuju nale, jep.
Okej, a jesteś w stanie sklecić zdanie pod tytułem Piwo to moje paliwo?
<laughs> Okej.
Po senegalsku? Albo coś takiego?
No, tam to będzie ciężko, nie?
Będzie ciężko, okej.
No.
No bo oni nie piją piwa chyba, nie?
Nie, nie.
No.
Jest senegalskie piwo, nazywa się Gazelle.
Jest? Gazel?
Tak. No, to jest produkowane od Gazeli.
Mhm. Od gazeli. Mhm.
No, to jest produkowane w Senegalu piwo.
Gnu.
No ale tam nie ma za bardzo piwa, tam raczej się nie pije.
Jasne.
No tam są już takie upały, że takie jedno piwko to <laughs> wystarczy.
Mhm. Ale pędzą coś? Robią swoje jakieś takie rzeczy?
W Senegalu akurat nie, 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 tam jest...
Nie, nie.
Oni są bardzo religijni, co nie, i mało się pije alkoholu.
I z Senegalu przywiozłeś tą muzykę tutaj, do nas, na Opolszczyznę, na Dolny
Mhm.
No tak.
Śląsk. I opowiedz coś o tych zespołach, bo parę zespołów, z którymi współpracujesz.
Obsługujesz, czy jakby współpracujesz?
No cały czas, no teraz wiadomo jest zastój z tą pandemią, nie?
No wiadomo, no.
Ale tak to, no tutaj z brzegu jest taki słynny brzeski zespół, który pewnie wszyscy znacie, nie? Black Bronze Icon.
Tak jest, tak.
<laughs>
Jesteśmy fanami, zresztą nasz basista naszej kapeli, chwilowy, aczkolwiek zacny, też z wami współpracował, Stefan słynny, którego trzeba tutaj wspomnieć, z wami współpracował przez chwilę.
No. Stefan, tak, tak. No. No, pozdrowić Stefan, no.
Siema, Stefan.
Oczywiście, Stefanku, trzymaj się tam.
<laughs> No.
Rób.
Też w Europie grałem w wielu zespołach, co nie? Też jak był okres, że mieszkałem w Niemczech, tam grałem sobie w różnych zespołach z Afrykańczykami. Żeśmy dużo, dużo bardzo podróżowali, dużośmy jeździli, grali na różnych i warsztatach, i eventach, i koncertach, i spektakle małe były, także no naprawdę fajnie.
Mhm.
Jakieś większe imprezy muzyczne, na których miałeś okazję wystąpić?
Większe? No dużo festiwali.
No właśnie o to pytam, jakieś festiwale.
No, grałem na tym festiwalu w Innsbrucku, Afryka Festival.
Mhm.
To kilka razy już tam grałem. Na różnych reggae festiwalach w sumie też nas zapraszali, także w Kolonii, tak,
No tak, ta muzyka się wpasowuje
Tak,
tak, tak.
troszkę w reggae.
bardzo, to w klimacie podobnym.
No ten Sommer Reggae.
Czyli Europa, świat to pozwiedzane dzięki muzyce, dzięki zespołom, bo to generalnie jako muzyk sesyjny tam występowałeś, tak?
No to dzięki.
Czy instruktor, czy po prostu...
Wiesz co, no różnie, bo też żeśmy pracowali tak, żeśmy prowadzili warsztaty tańca lub gry na bębnach, żeśmy jeździli ekipą i robili takie kursy, co nie?
Mhm.
A potem z uczestnikami tych warsztatów żeśmy grali koncerty.
Koncerty.
No.
Czyli zespół powstawał spontanicznie niejako czasami.
Różnie, różnie. A czasami było tak, że przyjeżdżali akurat jakiś tancerz przyjechał z Afryki, jakiś gości, który grał na korze, to jest taka harfa.
Mhm.
No i żeśmy jakiś skład robili, jechali gdzieś.
I robiliście tak, na potrzeby chwili.
No. Tak, tak, tak. Także...
Robisz różne instrumenty, nie tylko bębenki.
Wiesz co, robię różne, no.
Bo my chcieliśmy tu pokazać ten, co nam wcześniej tutaj pokazałeś.
Tak. To wygląda trochę jak nocnik, trochę jak czapa jakaś, jakiś
To jest
No. To jest taka trochę kalimba duża.
beret, nie? Czyli?
kalimba, czyli?
A to może dla mnie jest instrument, bo na tym nie trzeba umieć grać, żeby zagrać, co?
<laughs> Próbuj.
No masz tylko cztery blaszenki.
No czekaj, jeżeli ty zrobiłeś tak.
No.
Dobra już.
No.
Okej, jutro bym już umiał.
To jest kalimba, tak?
No. Kalimba. No to nazywa się fachowo bongo.
Kalimba. Aha, bongo.
Ale jakie to jest, skąd to jest instrument?
To jest też z Senegalu.
Senegal.
No, tylko akurat ciężko taki instrument było przewieźć, to przywiozłem tykwa, resztę tutaj zrobiłem.
A tykwa z czego jest?
No to jest taki rodzaj dyni.
Okej.
No, taki dyniowate.
No to w południowej Europie nawet u nas.
Czyli tykwa to tykwa. Tykwa to tykwa tam, gdzie Cejrowski yerbe pije z
Tak.
Tak.
tykwy, a tykwa jest wszędzie w tamtych klimatach.
A teraz jeszcze powiedz nam o tym
W Polsce nawet.
Właśnie, powiedz nam o łuku, który ma bańkę.
łuk.
A, to jest
I jeszcze ma do tego smyczek.
I kijek.
Smyczek <laughs> się nazywa.
taki coś berimbau.
Pięknie brzmi.
No, to jest...
A to jest żyłka zwykła wędkarska, czy
Aha, to jest przy kapoeirze.
Nie, to jest drut.
drut?
To jest drut sprężynowy.
Mhm.
To też jest tykwa i badylek.
Badylek.
I wszystko, i cała filozofia.
Badylek, rozumiesz, kawałek dyni.
Masakra, ale to świetnie brzmi.
To bardzo fajnie brzmi.
No, to jest niesamowite brzmienie. To elektrobas taki trochę, wiesz. Niesamowite. Ale trzeba grać tu w okolicy tej tykwy, tu wyżej są jakieś inne dźwięki?
Wiesz co, to normalnie to jeszcze trzeba mieć kamyczek do tego, którym się dotyka tej struny, ono zmienia wtedy dźwięk.
Mhm. Kamieniem, tak? Trzeba to...
No przecież nie kapslem.
No.
Ale dzisiaj jest odcinek skądinąd leciutko piwny, więc kapsel był bliżej niż kamień.
Skąd w Senegalu kapsy? Tak.
No,
Bliżej niż kamień.
Jakbyśmy byli w kamieniołomach, by był kamień.
dokładnie.
Było. Ty współpracujesz z dziećmi, jeszcze o tym powiedz. Bo to też jest ciekawe.
Dokładnie i to jest bardzo ważna rzecz, tak.
Z dziećmi. No, współpracuję z przedszkolami. Robię warsztaty.
I uczysz?
Ale nie tylko z dziećmi, bo też i robię warsztaty dla niepełnosprawnych, dla dorosłych, dla młodzieży.
No i chwała ci za to bardzo.
No i nie tylko uczę, ale też zarażam tą muzyką, co nie? Bo mam dzieci, które też pozdrawiam, na pewno wiedzą, o które chodzi, <laughs> które zaczęły w przedszkolu i dalej grają ze mną.
Coś pięknego.
Aha, super.
Tak, tak, już mają własne bębny, już mają więcej lat i wciągnęło się.
No coś pięknego.
Dzieciom się to podoba, podejrzewam.
Tak, tak, tak.
Czyli to są już pokolenia, powiedzmy, dzieciaki, które kiedyś zaczęły i teraz kontynuują dalej tą grę
Tak, już chodzą do szkoły i dalej grają na bębnach.
i bawią się dalej w te bębny, wkręciły się.
Tak, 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 tak.
No coś świetnego.
Dokładnie.
Tym bardziej, że bębny to jakby nie było, to terapia bardzo poważna.
To jest terapia, ale też jest instrument. Zauważcie, że przeważnie jak dziecko się rodzi, to pierwsza zabawka, którą się daje, to jest albo bębenek, albo grzechotka.
Dokładnie, właśnie dlatego mówię, że to jest bardzo poważna terapia, ponieważ dzieci bawią się zawsze instrumentami perkusyjnymi.
To jest...
Nikt nie daje niemowlakowi nigdy
Dokładnie.
Gitary.
gitary, ani pianina, tym bardziej.
Lub kontrabasu.
Tak, ale są tacy...
Ale to nie tylko o to chodzi. Jak się postawi w pomieszczeniu pianino, bęben, gitarę lub harfę, to większość ludzi podejdzie od razu do bębna.
Tak. Ja muszę szybko tę dygresję zrobić do tematu pod tytułem Co to jest? A wskazuję na figurki, które są robione przez ciebie w jakimś tam projekcie, tak? I to są...
Pokażę je w przebitce troszkę, bo
Tak.
No, to
one są bardzo ciężkie.
Są ciężkie, nie będziemy tutaj z tym chodzić. To jest kawał pięknej roboty, misternej i to jest wykonane z... Po co? Dlaczego?
jest wszystko ze złomu samochodowego.
Mhm.
To są wszystko części samochodowe. Każda figurka jest ruchoma.
Mhm.
No i to służy do tego, to powstaje, właściwie powstaje. Nie powiem, że nie zaczęte jest zaczęte, bajka poklatkowa.
Mhm.
Mhm.
Niesamowite.
A to są bohaterowie tej bajki. Czyli ta maska, tutaj jest ta rakieta.
Mhm.
Mhm.
No jest tego dużo.
Czyli te wszystkie obiekty będą
Tak, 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 to są bohaterowie. Nawet ta ciężarówka.
bohaterami Dobra, okej.
Poklatkowa.
Tutaj my widzimy dzisiaj coś, co w twojej czaszce dymi.
<laughs> No coś takiego, no.
Tak? Mhm.
Bardzo jestem ciekawy tej animacji.
No to jest właśnie ciekawe. I masz kogoś, kto to skomponuje? Kto to zrobi technicznie?
Czy to jest z taką przyjaciółką, którą pracujemy, współpracujemy razem, gramy też. Robimy tą bajkę.
No, pracochłonne poklatkowe.
No to jest bardzo pracochłonne, ale to też cały czas powstają historie do tego, powstaje...
Zapisujecie to jakoś, czy tylko sobie między sobą szeptacie o tym?
No na razie mamy taki plan w głowie duży, bo to jest dużo jednak roboty i te postacie dochodzą cały czas, nie? No wiadomo, te czasy teraz są takie trudne, że to też dużo tak powstrzymuje przed tym, co nie?
Mhm. Mhm.
No ale to wszystko, no wszystko przyjdzie czas, tak jak ja mówię, nie?
Okej, ale to ma być jakiś projekt taki naprawdę regionalny, czy dalekosiężny, czy tylko niszowy piwnica, underground, czy jak to ma wyglądać?
Wiesz co? To... Powiem ci, że jak będzie gotowe, to...
To my pierwsi to pokażemy.
Aha, okej.
Tak, tak, tak.
Czyli będziemy jednym z pierwszych, mam nadzieję, którzy to pokażemy, a przynajmniej zajawkę damy. Ja rozumiem, że ty nie chcesz tego powiedzieć, bo ja bym też nie powiedział, ponieważ uwierzcie mi, tu, którzy nas teraz słuchacie, oglądacie, są to rzeczy misterne i to są rzeczy niebywałe. I w tego gościa głowie siedzi diabeł, anioł i różne fajne demony, a on to teraz tutaj pokazuje właśnie w tych figurkach, czy jak to nazwać, w tej sztuce, którą tu tworzy. Jest to niesamowite. Świece samochodowe?
Tak. No to wszystko to są...
Elementy auta.
Tak.
Mhm.
A ten stół DJ-ski to jest też jeszcze kolejna twoja działalność?
No to też jest. To jest akurat stół, który troszkę moja działalność, troszkę znalezisko.
O!
Mm.
No, gdzieś tam znalazłem te rzeczy, także to jest stary stół, to jeszcze mam go zanim jeszcze był DJ-skim stołem, ale akurat się tutaj przydał.
Mhm.
No ale to jest stół oryginalny DJ-ski, taki, no tak, w tej chwili robi tą
No teraz to już tak, bo go przemalowałem i go tak...
I też coś robisz?
robotę.
Tworzysz coś?
Tak, tak, ja się zajmuję też DJ-ką.
O.
Robię muzę z winyli, która
Mhm.
No, no, tak myślę.
jest teraz rzadkością, no.
Mhm.
Jak trzeba, to też z komputera, bo wiadomo, są różne takie imprezy, że czy jest dużo kurzu, czy coś, to wiadomo, nie? Ale głównie to Winyle to jest moje życie, moja pasja.
I jaka muzyka wtedy na winylach?
No, różną muzykę, bo zbieram różną muzykę, ale taki mój styl to jest reggae, raga i muzyka etniczna.
Mhm.
To jest coś, z czym płynę.
I to miksujesz ze sobą.
A, czyli po prostu te klimaty, które ze sobą jakby współgrają i są sobie najbardziej bliskie.
Tak, tak. Dokładnie. Ostatnio miałem fajną okazję zagrać na festiwalu podróżniczym w Bytowie.
O, Browar Bytów.
No, jest, jest, jest.
Jest takie coś. Jest, no.
A i żeśmy grali na zamku Krzyżackim, na dziedzińcu i wchodziło do tego festiwalu muzykę etniczną.
O, pięknie.
Coś pięknego.
Ło.
Szał. A tam akustyka niesamowita chyba, co?
Bardzo, no.
No. To powiedz mi teraz tak, to te winyle, które tam widzimy, bo jest ich tam sporo, to jest wszystko muzyka etniczna, czy masz na przykład wariacje pod tytułem hardkorowe jakieś napierdzielanie?
Nie, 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 tam są... Są też. Jest i punk, jest i rock, jest i...
A jest. Czyli możemy się kumplować, nie?
Ta, lata 80., 90., nawet powiem wam, bo robię DJ-ki.
No. Mhm.
Niestety, ale trzeba mieć też disco polo, nie? Jak się...
Oj, to niedobrze.
No jeżeli robisz tą muzykę, jeżeli z tego żyjesz, tak?
Niedobrze, niedobrze, ale... Tak, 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 ale czasami trzeba, co nie?
Mhm.
Nie jest wiele na winylach, no.
Jak trzeba, to trzeba.
Ale to jest, w sensie mówisz o tym teraz, że to jakby był to twój zawód, tak? W tej chwili.
No, no to już długo, długo się bawię w DJ-ki.
Te DJ-ki. No ale na czym to polega? To wynajmują cię na wesela, tak? Czy...
No, czy wesele, czy jakieś inne imprezy, co nie?
Tak?
Czy po klubach i...
No ale jak ja bym teraz chciał na przykład cię wynająć na moje, nie wiem, urodzino, imieniny jakieś, to gdzie ja muszę uderzyć?
No to dzwonisz do mnie, albo wpadasz.
No a jak cię nie znam? Ja jestem Kowalski z Sopotu.
No tak, bo
Jest stronka na Facebooku Vinyl Party.
Albo... Czyli to jest twoje, tak?
Tak, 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 tak. To...
A, Vinyl Party, jakbyście chcieli się dobrze zabawić z profesjonalistami przy dobrej muzyce, to zapraszamy.
Winyl Party.
No.
Piotr Cyngiel, Vinyl Party zrobi wam takie party, że wszystkie zaparty pójdą wam
Zresztą pod filmem będzie link do tej strony.
To nie tylko muzyka, ale też z winylu, ale też bębny razem z muzyką.
w nicość. Tak, no i właśnie warto to dodać, że to nie jest jakieś takie tuzinkowe, delikatne.
Nie, to jest zabawa. To chodzi o to, że ja robiąc to się dobrze bawię.
Mhm. Powiemy tak, Cyngiel nas już wystrzelał rzekomo z tematów, ale to nie jest prawda. Cyngiel się nie zacina, Cyngiel naprawdę dobrze działa i Cyngiel działa skutecznie, a działa tak długo i skutecznie, bo facet będzie żył wiecznie, a ma jeszcze bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy, a jeżeli chcecie się o nich dowiedzieć, to albo szukajcie go na Facebookach, na innych portalach społecznościowych i tak dalej, ale on was jeszcze nie raz zaskoczy.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć.
Pozdrawiamy, cześć.
Pozdro.